Plastik.
Ty, kosmonaut!
To błąd, że zjawiasz się znikąd i zajmujesz nasze super miejsce. Gruby błąd.
Gruby jak ty!
Nic nie rozumiecie. Ja próbuję tylko...
Nas przekręcić? Wycyckać dziecka? Tak, to widać!
Skąd? Ale liczę, że ktoś...
Nieletni otoczy cię bezwarunkową miłością? Nie ty jeden, misiek.
Znalazł się cwany!
Dajcie spokój, pomóżcie mi uciec.
Pomogę ci! Płetwą w łeb!
Daj go. <laughs> Laczkiem.
Bunio, na co czekasz?
Hm?
Widzisz przecież, że nie sięgam. Weź coś pomóż, dawaj.
A, sorry, Kwago, w myślach nie czytam jeszcze.
Tak ciężko ci to skumać?
Hm?
Czy to jest ruchu dzioba?
Co?
Nóżki, kaczuszki, hello, raczej go nie dosięgnę bez twojej pomocy. Hmm? Dotarło już?
Okej.
Nie raz, nie dwa ci mówiłem, Bunio, byś się ogarnął, a nie tylko ja, ja, ja.
Aha.
Ha! Ha, ha! Jak ci to pasuje, cwaniaczku? E? Fuck yeah! Yeah! Ha, ha! O, na koniec świata i jeszcze kopa! Bum! Albo tak, to jest mały krok dla człowieka, a wielki kop dla ciebie! Bum!
Jak tu się od nich uwolnić? Atmosfera toksyczna. Zamykam hełm, przechodzę na tlen z butli.
W próżni nikt nie usłyszy twojego krzyka! Puszczaj bombę! Otwórz ten bąbel! O! O! To tak działa ta grawitacja!
Ja, podoba ci się?
A ty dokąd? Wracaj mnie tu z Gagarin!
Właśnie, a wyjść na dwa!
Bunio, co ty znowu? Ucieka skubany, napieraj!
Nabieram, nie widać?
No przy...